Harmonogram.
Schedule.
Kapitał własny.
Equity.
Termin.
Deadline.
Faktura.
Invoice.
Zatwierdzenie.
Approval.
Wydajność.
Performance.
Spotkanie.
Meeting.
Wydatki.
Expenses.
Przywództwo.
Leadership.
Przemysł.
Industry.
Kontrola.
Control.
Rabat.
Discount.
Ryzyko.
Risk.
Marka.
Branding.
Zamówienie.
Order.
Współpraca.
Collaboration.
Ubezpieczenie.
Insurance.
Koszty.
Costs.
Import.
Import.
Redukcja etatów.
Redundancy.
Dług.
Debt.
Audyt.
Audit.
Informacja.
Information.
Sprzedaż.
Sales.
Prowizja.
Commission.
Informacja zwrotna.
Feedback.
Zatrudnienie.
Employment.
Dochód.
Income.
Fuzja.
Merger.
Trend.
Trend.
Przedsiębiorca.
Entrepreneur.
Gospodarka.
Economy.
Negocjacje.
Negotiation.
Aktywa.
Asset.
Strata.
Loss.
Praca.
Job.
Planowanie.
Planning.
Operacja.
Operation.
Menedżer.
Manager.
Sprzęt.
Equipment.
Odpowiedzialność.
Liability.
Innowacja.
Innovation.
Prognoza.
Forecast.
Eksport.
Export.
Odpowiedzialność.
Responsibility.
Dystrybucja.
Distribution.
Produktywność.
Productivity.
Logistyka.
Logistics.
Komunikacja.
Communication.
Dostawca.
Supplier.
Siedziba główna.
Headquarters.
Klient.
Customer.
Biznes.
Business.
Dokument.
Document.
Bilans.
Balance.
Zakup.
Purchase.
Premia.
Bonus.
Kwota.
Quota.
Przychód.
Revenue.
Zgodność.
Compliance.
Przedsiębiorstwo.
Enterprise.
Akcjonariusz.
Shareholder.
Spotkanie.
Appointment.
Zarządzanie.
Management.
Franczyza.
Franchise.
Odsetki.
Interest.
Promocja.
Promotion.
Towary.
Goods.
Wzrost.
Growth.
Kapitał.
Capital.
Wykonawczy.
Executive.
Dane.
Data.
Umowa.
Deal.
Zarządzanie.
Management.
Zysk.
Profit.
Cena.
Price.
Licencja.
License.
Zespół.
Team.
Inwestycja.
Investment.
Finanse.
Finance.
Interesariusz.
Stakeholder.
Produkcja.
Manufacturing.
Pracodawca.
Employer.
Zadanie.
Assignment.
Gwarancja.
Guarantee.
Prezentacja.
Presentation.
Ocena.
Evaluation.
Klient.
Client.
Handel.
Trade.
Marketing.
Marketing.
Sektor.
Sector.
Zarządzanie.
Management.
Okazja.
Opportunity.
Opis.
Description.
Kampania.
Campaign.
Efektywność.
Efficiency.
Dział.
Department.
Rozwój.
Development.
Sieciowanie.
Networking.
Szkolenie.
Training.
Analiza.
Analysis.
Konserwacja.
Maintenance.
Wymiana.
Exchange.
Korzyść.
Benefit.
Szacunek.
Estimate.
Technologia.
Technology.
Pensja.
Salary.
Rekrutacja.
Recruitment.
Cel.
Objective.
Pracownik.
Employee.
Jakość.
Quality.
Partnerstwo.
Partnership.
Propozycja.
Proposal.
Dostawa.
Delivery.
Umowa.
Contract.
Środowisko.
Environment.
Strategia.
Strategy.
Organizacja.
Organization.
Cel.
Target.
Dywidenda.
Dividend.
Współpraca.
Cooperation.
Zasoby.
Resources.
Decyzja.
Decision.
Cel.
Goal.
Budżet.
Budget.
Wiedza.
Knowledge.
Konkurencja.
Competition.